Ratusz w Sandomierzu wzniesiony w tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym roku, wkrótce po najeździe Litwinów. Pierwotnie gotycki, był budowlą na planie kwadratu zwieńczoną wysoką, ośmioboczną wieżą. Część południowa, najstarsza, na niej zegar słoneczny, pochodzi z tego okresu. W szesnastym wieku został rozbudowany na rzucie wydłużonego prostokąta, a następnie zwieńczony attyką. Ceglany, częściowo z kamiennym detalem. Dwukondygnacyjny, wnętrza trzydzielne na obu kondygnacjach. Attyka z szerokim fryzem arkadkowym, ponad którym ciąg kolistych otworów na przemian z konsolkami podtrzymujący gzyms, a ponad gzymsem sterczynowo-wolutowy grzebień z kamiennymi maskami na narożach, przedstawiającymi cztery stany: rycerski, chłopski, mieszczański i duchowny. Przy elewacji zachodniej tynkowana wieża, dobudowana w siedemnastym wieku, do wysokości korpusu ratusza czworoboczna, wyżej ośmioboczna. Na ścianie południowej ratusza znajduje się zegar słoneczny wykonany w technice sgraffito przez Tadeusza Przypkowskiego, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok, byłego właściciela Muzeum Zegarów w Jędrzejowie. Pod ścianą znajduje się czarna, granitowa płyta poświęcona zamordowanym sandomierzanom rozstrzelanych w tym miejscu podczas drugiej wojny światowej. Od strony wschodniej przed ratuszem znajduje się figura Matki Boskiej Niepokalanej z tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, ustawiona na pamiątkę Misji Świętej w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku. W ratuszu mieści się Urząd Stanu Cywilnego, w podziemiach restauracja. O godzinie dwunastej z wieży ratuszowej grany jest hejnał sandomierski. Nieopodal ratusza w górnej części rynku znajduje się dziewiętnastowieczna kotwica, wyłowiona z Wisły. Jest to tak zwane zakotwiczenie nieba w Sandomierzu, co ma symbolizować, że w mieście ma być codziennie ładna pogoda. W dziewiętnastym wieku na miejscu, gdzie stoi kotwica, stał pomnik poświęcony carowi Aleksandrowi drugiemu za uwłaszczenie chłopów w zaborze rosyjskim. Pomnik ten został rozebrany po odzyskaniu przez Polskę niepodległości i jego resztki zostały wmurowane w mur otaczający dom Długosza.